Widzimy to miejsce jako Młodzieżowy Dom Kultury, czyli miejsce, gdzie młodzież, no też okoliczni mieszkańcy będą mogli realizować różnego rodzaju swoje oczekiwania kulturalne czy rekreacyjne. Ważny punkt na mapie harcerstwa polskiego i krakowskiego, ale także skautingu międzynarodowego, czyli miejsce, do którego czy krakowscy, czy polscy harcerze, czy skauci z Europy będą przyjeżdżać, żeby poznać to, jak to w Polsce wyglądało. Fajny park i miejsce rekreacji dla okolicznych mieszkańców, a tamte osiedla Kliny, Kliny Nowe i Zacisze bardzo się rozwijają i bardzo potrzebne są tego typu miejsca. No, widzę to też jako wspaniale zrewitalizowaną twierdzę, znaczy fort Twierdzy Kraków, w co się angażujemy po to, żeby te historyczne i bardzo fajne rekreacyjnie miejsca były dostępne dla mieszkańców.
W tym budynku, który będzie dobudowywany, będą mieściły się urządzenia i instalacje, które są niezbędne do funkcjonowania tego budynku koszarowego. Będą się tam mieściły również sale multimedialne, sale edukacyjne, biblioteka, powierzchnie magazynowe. Generalnie powstanie w tej nowej kubaturze Centrum Aktywności Młodzieży.
Muzeum, jak i wykonawca, no stoimy przed trudnym, aczkolwiek wykonalnym zadaniem, bo mamy wykonać scenariusz, na podstawie scenariusza wykonać projekty wykonawcze aranżacji wystawy, przeprowadzić postępowania przetargowe, wpuścić wykonawców. Musimy dopracować, wypracować sposób funkcjonowania.
Jest to etap, który już kończy definitywnie realizację rewitalizacji Fortu Łapianka. Będzie on również obejmował zakończenie rewitalizacji zieleni fortecznej, fosy i wałów. Część zieleni jest już zrewitalizowana, pozostała część będzie rewitalizowana w drugim etapie.